No cześć, witam Ciebie w ten wspaniały, piękny dzień słoneczny. Dzisiaj będziemy kontynuować sprawę projektowania wału. W kilku odcinkach rozpocząłem ten temat. Na początku było, było obliczenie reakcji, później przeszliśmy sobie przez momenty gnące. No i teraz może też taki krótki, krótkie wideo, które pokaże, co się robi z tym dalej. Momenty zastępcze. <clears throat> Jak to się oblicza i co to jest, co to w ogóle oznacza. Zacznijmy może od takiego bardzo ważnego faktu, że taki wałek, na którym no oczywiście działamy na tym samym wałku cały czas, bo tak będzie prościej. Taki wałek, który ma dwa koła zębate, przykładowo zębate, on ma taką ciekawą cechę, że pomiędzy tymi kołami zębatymi jest, jest moment skręcający. A dlaczego pomiędzy? No bo nie da się ukryć, że <clears throat> jedno koło jest napędzane, a drugie jest napędzające. Więc tak naprawdę jedno koło napędza to drugie koło. No można by zapytać, a po co jest ten wałek przed kołem i za kołem? No po to, żeby to wszystko podeprzeć, bo tak to by się to wszystko urwało i spadło na podłogę. A tak to jest duża szansa, że tak się nie stanie i na, na tym odcinku pomiędzy kołami, tu jest akurat odcinek B C, trochę niewyraźnie napisałem, może poprawię. Tu jest B C, B C. Na tym odcinku będzie występować, yy, nie lubię słowa występować, yy, to takie naukowe, yy, będzie moment skręcający, który będzie stały na całej długości. A dlaczego stały? No bo jak w punkcie B wchodzi, to w punkcie C wychodzi. Po drodze się nic, nic innego nie dzieje. Po prostu po drodze jest zwykły, prosty odcinek wałka. Czyli na tym odcinku będzie jakiś tam moment skręcający. I on będzie stały. A tak może <clears throat> bardziej matematycznie może, to tutaj on wzrasta, bo jest koło napędzające, a tutaj o tyle samo spada, bo jest koło napędzane. I wychodzi na zero. No i dobra, no i co z tego, że wychodzi na zero?
Można by się zapytać. Ano to, że tak naprawdę przed kołem i za kołem nie ma żadnego momentu skręcającego. I co dalej? Po co ja w ogóle o tym mówię? I zapewne przypominasz sobie, że mówiliśmy o tym wałku w kontekście kilku punktów, bo tak naprawdę już mówiłem, że moment gnący w jednym łożysku na końcu, w drugim łożysku na drugim końcu, on wynosi zero. I zajmowaliśmy się tylko i wyłącznie czterema, cztery, czterema punktami, można powiedzieć dwoma punktami, ale właściwie to w czterech, punkt, w czterech miejscach, czyli przed punktem B, czyli po lewej stronie koła, potem po prawej stronie koła, potem po lewej stronie tego prawego koła i po prawej stronie prawego koła, czyli mamy cztery punkty. Ale można sobie łatwo zauważyć, że taka sama sekwencja występuje również tutaj, czyli przed lewym kołem, za lewym kołem, przed prawym kołem, za prawym kołem. I co jest ciekawe, że tylko za lewym kołem i przed prawym kołem występuje moment skręcający. Po lewej stronie punktu B nie ma momentu skręcającego, no bo on jeszcze nie został tu wprowadzony. Tak samo w punkcie C, za punktem C. Jego nie ma, bo już został jakby skonsumowany. Yy, tak można powiedzieć, że skonsumowany. Jakie to ma znaczenie w ogóle? Bo mówić, mówić coś, ale trzeba powiedzieć, jakie znaczenie. Yy, moment zastępczy to jest taki moment, który jest w stanie sumować albo połączyć moment skręcający i moment gnący. Ale sumować to nie znaczy M, S plus M G. Tylko był taki pan, który się nazywał Huber, no dawno, dawno temu podobno, i była hipoteza Hubera. Hipoteza Hubera. I po co w ogóle on tą hipotezę stworzył? Można powiedzieć, że hipoteza oznaczała, że tak naprawdę on nie był do końca tego pewny, więc stworzył coś, co było tej prawdzie najbliższe. Polega to na tym, że jak mamy punkt, no załóżmy, że weźmy sobie punkt B z prawej strony, czyli, czyli to. To taki przykładowy punkt. Moment zastępczy w tym punkcie, w punkcie B z prawej strony, To będzie pierwiastek i pod pierwiastkiem będzie moment gnący w punkcie B z prawej strony do kwadratu plus zero przecinek siedemdziesiąt pięć razy, o to razy nie wyszło, razy, razy moment skręcający do kwadratu. I teraz jest tu też małe takie ale, że to zero przecinek siedemdziesiąt pięć ono jest, ono nie zawsze jest zero przecinek siedemdziesiąt pięć, ono jest zero przecinek siedemdziesiąt pięć dla takich stali, które, z których są wykonywane wałki. Tam bardziej chodzi o stosunek granicy plastyczności do granicy wytrzymałości doraźnej. Nie chcę teraz wchodzić w takie szczegóły, ale obliczając wałek spokojnie możemy tę wartość przyjąć. I co tutaj widać po tym, po tej hipotezie Hubera? No, że widać, że moment gnący występuje w kwadracie, moment skręcający też w kwadracie, ale jest mnożony przez jakąś liczbę. I to, żeby było śmieszniej, to mniejszym od jednego. I co to oznacza? No trochę to oznacza. To oznacza, że ten cały pan Huber wymyślił, że jeżeli wałek ma się zniszczyć, złamać, nie wiem, co jeszcze tam, co się może z nim stać, uszkodzić, <clears throat> to całkiem inny wpływ na, na niego ma moment gnący, a całkiem inny, inny ma moment skręcający. I to jest oczywiste. No bo jeżeli weźmiesz sobie cokolwiek, co jest cienkie, a długie, na przykład niech to będzie, no dobra, jakaś tam powiedzmy cienka deska, albo prościej, linijka, jakaś plastikowa linijka. I żeby ją złam- zniszczyć, to co jest łatwiej zrobić? Czy zginając, czy skręcając? I tu jest właśnie ten pytajnik. I ten właśnie pytajnik jest właśnie w, w, zawarty w tej hipotezie. Ja tu nie chcę wchodzić w głębszą filozofię, bo to może mm, nie wyglądać zbyt ciekawie i profesjonalnie, ale wystarczy sobie przyjąć ten, tą zależność i w każdym z tych punktów sobie ją wprowadzić i to spokojnie zadziała, to zawsze zadziała. I może jeszcze, no wiadomo, że z tego wyjdzie jakiś, jakiś wykres, po czym wiadomo, po czym można stwierdzić, że, że dobrze policzyliśmy ten moment zastępczy. Ja Ci pokażę coś takiego, co jaki wykres powinien wyjść. Tu wcześniej sobie narysowaliśmy wykres momentu gnącego wypadkowego.
Ja tu na bazgrze naszkicuję, narysuję wykres momentu zastępczego, który dla tego wałka by mniej więcej wyglądał. Chcę te same odległości przyjąć. Dobra, niech tak będzie. To jest oś x-ów, może trochę cieńszą. No i oczywiście oś y-ów. I żeby się nikt nie czepiał, to tu napiszemy sobie moment zastępczy od x. No to jest x. I oczywiste, że w punktach na początku i na końcu, o, tu chciałem narysować, na, na początku i na końcu, czyli kiedy jest początek, koniec wałka w tych łożyskach, to będzie równy moment zastępczy równy zero. No ale już tu, gdzie jest, gdzie jest moment skręcający, to już będzie inaczej. Oczywiście te wartości się będą różniły od powyższego wzoru, po, powyższego wykresu na moment gnący, ale też ten kształt będzie bardzo podobny. Czyli tu będzie sobie leciało po jakiejś paraboli. A, nie w tą stronę, dobra. Teraz się sam wpuściłem we własne, we własną pułapkę. Czyli tu będzie leciało sobie po jakiejś paraboli. Tu będzie jakiś skok i to znaczny, bo tu jest moment skręcający. Pomiędzy też będzie jakaś tam delikatna parabola. No i potem znowu spadek, bo tu momentu skręcającego nie ma i, i sobie leci też po jakiejś paraboli. Czyli parabole i te pionowe odcinki, które oznaczają skok momentu zastępczego. Jeżeli taki moment, taki w przybliżeniu wykres wyjdzie, to znaczy, że to jest, że to jest dobrze. I przy czym bardzo ważne jeszcze jest, o, to muszę też na, na tłustym drukiem powiedzieć, bo to oczywiście ten moment, zastęp, ten moment zastępczy, on był policzony, ja to już mówiłem, ale jeszcze raz powtórzę, on był policzony dokładnie w tym miejscu, tu. A teraz sobie policzymy innym kolorem w tym miejscu. I tu jest śmieszniej. I tu jest śmieszniej. No wezmę, wykorzystam ten wzór, żeby nie tracić czasu na przepisywanie wzoru. A, może w zasadzie to można by, w zasadzie można napisać, narysować. Czyli nikt nas nie goni. Yy. <clears throat> Moment zastępczy przykładowo w punkcie B z lewej strony To będzie moment gnący w punkcie B z lewej strony do kwadratu i plus zero przecinek siedemdziesiąt pięć razy moment skręcający, ale on tu w tym punkcie wynosi zero. Czyli to jest cała historia. Tu więcej nic nie ma. Czyli nie ma momentu skręcającego. To jest bardzo ważne, żeby się nie wpuścić w kanał, bo wiele osób będzie na to czekało. Ci, którzy będą sprawdzali to, co zrobiłeś. Hmm. Także przypominam, tu gdzie momentu skręcającego nie ma, to dokładnie w tym miejscu. To tak samo w tym, w tym wzorze też go nie będzie. No i co, i właściwie tyle może. Chcę tak iść etapami, bo temat projektowania wałka się bardzo często przewija. I, i co? Oczywiście proszę o subskrypcję kanału, bo warto. Mniej lub bardziej regularnie się tutaj materiały ukazują. No i tyle. I do następnego razu.